私がついてるからね。ユッキーハイしてかっこいいよ。ユッキーが見てくれて幸せだな。守るよ。ユッキー大丈夫だよ。何でもするよ。助けに。
Siema, tutaj Crazy Twins i to jest pierwszy odcinek z naszej gry Slender.
Siema, tutaj Crazy Twins. Slender.
Będzie mrocznie, strasznie i będziemy srać w gacie.
No właśnie, chciałabym też powiedzieć, że jeżeli macie Państwo jakieś środki odurzające, to radzę wziąć je teraz. Tak, teraz, o tak, tak, teraz.
O, w tej chwili właśnie, zanim zaczniemy, no.
Właśnie.
<laughs>
I tak, to jest nasz pierwszy filmik ogólnie i to jest taka gra, że idzie facet taki, nie wiem, czy to jest facet, czy dziewczyna, no właśnie, górnik, po lesie, nie wiem, nie ma cela, tylko zbiera te gówniane kartki.
Górnik. <laughs>
Nie wiem, po co on tam chodzi, ale przecież każdy lubi chodzić po lesie.
Goni go. No. No tak, każdy lubi sobie czasem przejść po lesie bez celu, szukając jakichś durnych kartek.
Właśnie.
I jeszcze goni go jakiś...
Pedofil zboczeniec.
No, ale bardzo elegancko ubrany jak na tego zboczeńca, zauważyłam.
Czerwony krawacik.
Naprawdę.
Tak. I biel na twarzy.
Oj.
No właśnie.
<laughs>
I bierzemy teraz start game.
I zaczynamy.
Właśnie. O, zapomniałam wam powiedzieć. Ja jestem Maja.
A ja jestem Ania. I chciałyśmy wam powiedzieć coś na temat takich komentarzy, o, hejtu.
Negatywnych komentarzy. Właśnie. Ja nie znoszę hejtu, ponieważ Slender.
Ja też nie.
<laughs> The Eight Pages. Ponieważ zachowajcie je dla siebie.
Takie negatywne, głupie opinie, bluźnierstwa i inne rzeczy. Jeżeli nam powiecie coś w elegancki sposób, <laughs> normalnie i uprzejmie, to weźmiemy to pod uwagę.
Właśnie. A jeszcze raz mówię, lajkujcie, komentujcie i no właśnie.
Subkujcie, jeśli wam się spodoba.
Subskrybujcie.
Subkujcie.
<laughs> No właśnie, teraz tak.
<laughs>
Ja siedzę na myszce, czyli ja... O, robię tak.
A ja robię, kurde, tak.
No właśnie.
<laughs> Ale mam fuchę.
O, no właśnie. Teraz tak.
Pokaż najpierw.
Trochę nam nagrywa za bardzo nasz program, więc my musimy ciągle trzymać gęby przy mikrofonach.
No, więc to trochę niewygodnie, ale robimy to dla was.
No właśnie.
Pokaż piękną grafikę trawy.
I jeżeli... Okej.
Patrz, tak się buja w jednym rytmie. Lewo, prawo.
Bum, bum. Ej, Ej, patrzcie, to wygląda jak takie małe palemki.
Albo marihuana.
<laughs>
<laughs> Można różnie interpretować.
A Ania tylko o jednym. Dobrze.
Nie.
Chciałam wam też zaznaczyć, że Ania to moja psiapsiła, kochana przyjaciółeczka, moje małe kochanie. Dobra. Bo...
Zabierz nos z mojego oka.
<laughs>
<laughs> Że tak się ładnie wyrażę.
Tak. <gasps> Karteczka.
I teraz będą te bębny.
Głupie bębny.
I zoom.
Ojej, nie rób tak, bo się boję, Aniu. I robimy ten film pierwszy raz i jeżeli będzie na przykład 100... O, no, no, no.
No nie przesadzajmy, no trochę tego.
No, głosów na tak, zbierzmy to. To wtedy będziemy nagrywać to jeszcze, ale jak na przykład będzie więcej niż dobrych, złych, negatywnych subskrypcji, to będziemy zmuszone przerwać nasze filmiki.
No.
Robimy to jeden, jedyny raz.
Chociaż tak naprawdę nie będziemy się za bardzo przejmowały tymi głupimi rzeczami, które będą wypisywać czy coś takiego.
Właśnie. O, ciężarówka.
Dzień... Kurde.
<laughs> Wiecie, Ania często nie umie się wypowiedzieć tak inaczej.
No, a twoje wypowiedzi nie są kompletnie logiczne.
No właśnie. O.
Ciemno to jak w dupie u murzyna.
Tak, ale u takiego ładnego murzyna, który ma grzyweczkę. Z markera oczywiście. Dobra, no weź, odsuń się.
<laughs> O Boże! Czekaj, grzyweczkę z markera?
No tak, nie słyszałaś?
No nie.
Bo ludzie często nie mają grzyweczki i oni po prostu malują sobie na twarzy grzyweczkę i to wygląda jak prawdziwa grzyweczka. <gasps> Help me.
Nie, nie pomoże.
Nie, nie pomożemy ci.
<laughs> Stary zboczeńcu ty.
<laughs> Okej.
Murzyni malujący sobie grzyweczki flamastrem to takie...
Są tacy kawaii. Uroczy po angielsku. Widzicie, macie już na swoim koncie jedno słowo japońskie.
Ty... Powiedziałaś słowo po angielsku na początku.
Serio?
Tak.
What the fuck? Widzicie znowu angielski słownik.
My jesteśmy takie świetne w angielskim.
Tak, czekaj, co tu jest? Czekaj, no zatrzymaj się.
Siatka tu jest.
No ale zatrzymaj się. O, tutaj. No zatrzymaj się, kurwa. Zatrzymaj się.
Nie bluźnij.
No. No dobrze, Ania, no ale zatrzymaj się, no.
No przecież ja nie chodzę.
No to przybliż się.
Boże.
Okej, już. No, no Boże, no oddal się. Boże, jak się zlękłam!
Dobrze. <laughs> Widzisz, to przez ciebie. Zamknij się już.
2 na 8 kartek. Nie, ja już się tak nie zatrzymuję, by podziwiać drzewko.
Wiesz, sądzę, że bardziej przestraszą się naszych krzyków i twoich niż tego wszystkiego. Już się tak nie śmiej do mikrofonu, bo im uszy odpadną. Boże,
Dobrze, click to continue.
to wszystko przez ciebie.
Cicho bądź i click to continue.
Myszką się klika.
A no tak. <laughs> No dobrze, to bierzemy start game.
Ja już nie chcę.
Przepraszam za... <laughs> Start game, przepraszam za moje wyrażanie się, bo ja byłam w Londynie i ja tak byłam 2 miesiące w Londynie, żartuję, byłam 2 tygodnie w Londynie, ale to i tak dużo zmieniło w moim życiu.
No. I tak w ogóle jak masz takie dziwne napady, to zaczynasz bluźnić, ale troszeczkę się uspokój.
Dobrze. A, i wiecie co?
O, weź to. Slender. <laughs> Wiecie co?
Nie musisz tego mówić.
Slender.
<laughs>
No dobrze. Ale ja będę tak robić. Dobrze, jeżeli... O, jest już takie piękne. O, zawiesiła się myszka! O Boże! O Boże, to takie straszne. Dobra, teraz wam coś powiem. Jeżeli... Kurde, weź to.
Przepraszam.
Jeżeli będzie 2000 widzów, takich, co lubią nasze te, no to pokażemy swoje twarze. Budududum.
Twojej mordy. Budududum.
I będzie fajnie. Budududum.
Budududum.
Budududum. Dobra, grajmy w tego Slendera.
Budududum. Dobra, ale przestań trzymać moją głowę!
Okej. <laughs> I tak nie przestanę, bo ja się boję, że to źle wyjdzie, tak jak w poprzednim filmiku. A ty już idziesz, czy przyjdziesz?
Ja idę.
Idziesz. No tak.
Tylko nie rób znowu takich... No przybliż, no przybliż! Aaaa!
<laughs> Tak.
Widzisz, on nas obrócił.
Wokół palca. Tak, wiem, jestem zboczona, tak. Tej, podziwiam sobie grafikę.
To nie miało nawet...
Podziwiam sobie... O, trawsko. Trawsko!
I znowu nie miało to sensu.
Trawsko. Wiecie, ponoć...
Trawka.
Patrz, tu jest odcisła. Dobra, już się nie skupiamy na drzewach.
No, zostaw te drzewa w spokoju.
Czej. Ścieżka.
Dendrofilem jesteś czy co?
Czym jestem? Ten...
Takim dendrofilem, takim co lubi drzewka, bardzo lubi drzewka. Tak. Robi różne rzeczy z drzewkami.
Aha.
No.
Ania ma do mnie podejście. Boże, jak się przestraszyłam tego ostatnio. Tak jak tak. Dzisiaj Ania do mnie idzie na grilla, ona jest taka słodka.
Kto?
A właśnie, no ty.
A, dobrze, niech ci będzie. O, domek.
Menda.
Wiesz, że zostały nam niestety 2 minuty nagrywania.
O nie.
Przez mój głupi program, który ma ograniczenie czasowe 10 minut.
Dobrze, no to na razie tylko odcinki będą trwać no 10 minut, ale postaramy się.
Albo 15, jeżeli się połączy jakoś. Ale pierwszy będzie 10 minut, bo tam nie będziemy wybrzydzać ani wydziwiać.
No właśnie. Właśnie. <gasps> Żygi.
To są płytki.
O, patrz, zadupie chyba. Tak.
Skończymy na krześle.
Okej. To na razie, no zatrzymaj się. Na razie subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie jak najlepiej tylko możecie, a my się zrywamy.
Komentujcie. No i...
Nara!
Para.